Dzień dobry.
No ty, bracie, czytasz Słowo Boże?
E, tak, tak.
No bo właśnie Chrystus właśnie y, nam objawił, że ma być jedna owczarnia i jeden pasterz. Że mamy właśnie, że Jego prawda i miłość będzie nas łączyła.
Mhm.
No bo religii jest tysiące.
No tak, dokładnie. Jakby o to się modlił również Jezus, tak?
No.
E, a dzwoni pani w kontekście
No w kontekście właśnie, że y, czy ty właśnie uznajesz Jezusa Chrystusa, że jest twoim Bogiem Ojcem w niebie?
e, Bogiem Ojcem?
Tak. Czy go uznajesz za Ojca, no?
E, no powiedziałbym, no raczej za Syna. Za Syna, za Boga, za Syna Bożego.
A dlaczego nie za Ojca? Bo przecież Jezus Chrystus ma dzieci.
E,
Córko, twoja wiara cię uzdrowiła. Jak był na ziemi, to on już wskazywał, że jest Ojcem naszym.
mhm.
Ich.
E, wie pani co? E, teraz jakby się szykuję do pracy, natomiast e, jeśli chciałaby pani porozmawiać jakby tak dłużej i głębiej, to będziemy mogli się jakoś umówić, czy na spotkanie, czy telefonicznie, natomiast może es em esowo się zgramy.
Mhm. Mhm. No dobrze, super. Jasne, bo rozmawiać trzeba, a prawda sama się obroni, nie? Bo ja wiem, że prawda nikogo nie może uśmiercić, bo prawda nas wyzwoli. Poznacie prawdę, i, a prawda nas wyzwala.
Jak najbardziej. I Duch Święty utwierdzi nas we wszelkiej prawdzie też, tak.
Tak, duch prawdy. No, potem święty, wiadomo, że dużo jest teraz świętych, jak w religii katolickiej, dużo tych świętości przenajświętszych.
Mhm. A zapytam jeszcze, a pani imię?
Urszula jestem.
Urszula. No miło mi, Jarek. E, jest pani z Białegostoku?
Nie, ja jestem z Rudy Śląskiej.
A, to daleko. Okej. Dobra, to, e, to po prostu się jakoś zgramy es em esowo, dobrze?
Dobrze, no to się dzwonimy i tam jak będziesz miał chwilę, to tam właśnie napisz i tam się dzwonimy, dobrze?
To jasne. Dobrze, to dziękuję i do widzenia.
No, ja też dziękuję, no, miłego dnia, wszystkiego dobrego.
Z Bogiem.
Z Bogiem prawdziwym.
Czyli to jest H W E, czyli ten skrót co znaczy H W E?
Kościół Chrześcijan Ewangelicznych.
Także wolni chrześcijanie to coś innego, świadkowie coś innego, adwentyści coś innego, katolicy coś innego, a zborów Chrystusowych nie ma. Dlaczego tak się dzieje? Jehowa jest taki niedobry, zobaczcie, stoją na stojaczkach i ludzi oszukują, że wszyscy zginą, kto nie jest świadkiem Jehowy. No ale wiadomo, że Chrystus ma dzieci, Hebrajczyków dwa trzynaście, jest Bogiem i życiem wiecznym, jest Ojcem, jest Królem, Nauczycielem, bo Jego Ojciec, nasz dziadek, Przekazał mu wszystko. I Chrystus jest królem, przyjdź królestwo Twoje, objawienie siedem, siedemnaście, baranek jest pośrodku tronu, bo jego ojciec mu dał błogosławieństwo. Chrystus od ludzi miał cierpienie. Dzisiaj wszyscy, co kłamią, mówią na niego Pan, to go mordują kłamstwem. Także od ludzi miał cierpienie, korona z cierni, wyszydzony, luty, zhańbiony, przekłamany, ale on wiedział, że służy swemu ojcu. Nasiał prawdy z apostołami i teraz my zbieramy. Mateusz trzy dwanaście. I Chrystus zde-, zdepcze szatana, już go to zrobił, zdepczał szatana, tylko teraz w czasie to się wszystko wykonuje. Na Golgocie sądził ten świat, zbawił ten świat, ludzi osiem miliardów i teraz Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia osiem. Ci, co go przyjmą, to są synami Bożymi. Rzymian osiem dziewiętnaście, Rzymian osiem czternaście, prowadzeni przez Ducha Prawdy, Jana czternaście siedemnaście, nie świętego, tylko Ducha Prawdy, bo Duch Święty jest w świecie. No i Dzieje Apostolskie trzynaście dziesięć. Czyli nie bądźmy synami diabła, ale synami Bożymi i Chrystus jest tym Bogiem Ojcem. I na drzewie zielonym to się stało. Także możemy iść na Golgotę w sensie duchowym, być tymi dobrymi łotrami po prawicy i powiedzieć, że Chrystusie, no chcemy być w Twoim królestwie, bo y, oni głoszą nowonarodzenie, tak, ale Duch mi wskazał, pierwszy Koryntian i, i tu, że my mamy sami się osądzić, bo gdybyśmy sami siebie osądzili, nie podlegalibyśmy sądowi. Chrystus osądził ten świat i albo pierwszy Koryntian sześć dziewięć, albo czy nie wiecie, że niesprawiedliwi, szukajcie sprawiedliwości, Królestwo Boże. Chrystus jest tym Królem i Bogiem, nie odziedziczą królestwa, nie odziedziczą. Nie łudźcie się ani wszetecznicy, bałwochwalcy, cudzołożnicy. Jakuba cztery cztery, Biblia Tysiąclecia, wszystkie religie cudzołożą, bo Judasz nie uprawiał seksu, cudzołożył, czyli zdradził prawdę Chrystusa. Jana cztery, Jakuba cztery, Efezjan cztery, dwadzieścia do dwadzieścia cztery. Ani rozpustnicy, ani mężołożnicy, ani złodzieje, ani chciwcy. Kolosan trzy, sześć, chciwość jest bałwochwalstwem, nie tylko obrazu katolików, ani pijacy, ani oszczercy, ani zdziercy Królestwa Bożego nie odziedziczą. Czyli a takim niektórzy z was byli, ale się obmyci, czyli jak ja, Jana cztery czternaście, czyli w tej czystej wodzie mamy się zanurzyć, Efezjan pięć dwadzieścia sześć. Uświęceni, Objawienie piętnaście cztery, Chrystus jedyny święty, uświęca nas, jak go naśladujemy sto procent. Idziemy za barankiem, objawienie czternasty rozdział, bo on jest na Syjonie w Słowie Bożym objawiony i Rzymian jedenasty rozdział dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć. I pierwszy Tymoteusza cztery szesnaście, możecie się sami zbawić, bo wszystkie religie kurylasów, cyrykasów i tam dalej bym mógł wymieniać, pozbawią was jak faryzeusze zbawienia, które Chrystus dokonał. To tak, pilnujcie siebie, pilnuj samego siebie, Paweł pisze do Tymoteusza i nauki, trwaj w tym, bo to czyniąc samego siebie zbawisz tych, którzy cię słuchają. Czyli Chrystus zbawił wszystkich już.
To się dokonało tutaj, na Golgocie, i teraz my się zbawiamy, jeśli naśladujemy baranka. Pierwszy Piotra, drugi rozdział od dwudziestu jeden do dwudziestu pięciu. Bo Królestwo Boże to nie nowonarodzenie. A jak ktoś idzie głosi Królestwo Boże, to będzie nowonarodzony, będzie miał dziesięć przykazań w sercu. Hebrajczyków ósmy rozdział od osiem do dwunastu. No i wtedy króla zobaczy, że jest fałszywym. Mateusz dwadzieścia cztery, pięć do Mateusz dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden do dwudziestu osiem. Także prawdziwi czciciele czczą Boga w duchu i w prawdzie, i od poznania właśnie prawdziwego zależy życie wieczne. Ósmy werset. A tym prawdziwym jest tylko Chrystus, którego apostoł Paweł głosił, Dzieje apostolskie dziewiąty rozdział od pięciu do dwudziestu pięciu. Był gorliwy, tak jak wszystkie religie są gorliwe, ale jak poznają Chrystusa, będą wybranymi narzędziami. I jeden pasterz, jedna owczarnia. Wtedy w prawdzie Chrystusowej nie nasze będzie połączenie bez żadnych religii.
Błogosławimy.